Za nami kolejny weekend napakowany pierwszoligowymi emocjami. Co przyniosła piąta seria gier na zapleczu PKO Ekstraklasy? Zapraszamy na nasz magazyn. Oto jak prezentował się zestaw par piątej kolejki. W niej spotkały się ze sobą Polonia Warszawa z Ruchem Chorzów, Chrobry Głogów z Miedzią Legnica, Odra Opole ze Śląskiem Wrocław czy też GKS Tychy z Górnikiem Łęczna. Mecz Wieczystej z Wisłą został przełożony na inny termin. Przegląd wydarzeń zaczynamy od Łodzi, gdzie trzeciego domowego zwycięstwa szukał ŁKS, a rywalem łodzian był mający sporo problemów na początku sezonu spadkowicz Stal Mielec. W 13 minucie z pierwszym atakiem suną gospodarze. Szczepański świetnie podaje do Norlina, a ten wykłada jak na tacy futbolówkę Fabianowi Piaseckiemu, który dopełnia formalności. Doskonała kombinacja łodzian i bramka zdobyta po zespołowej akcji. W 26 minucie Stal starała się odpowiedzieć, ale po centrze z rzutu wolnego i główce Wlazły piłka minęła bramkę. ŁKS zaatakował jeszcze przed przerwą, gdy celnie, choć niezbyt groźnie, uderzył Szczepański. Na kolejne okazje trzeba było czekać do ponad godziny rywalizacji, gdy po dośrodkowaniu z narożnika boiska niedokładnie główkował Krajczun. Mielczanie mogli wyrównać w 68 minucie, co prawda próba Domańskiego została zablokowana, ale poprawka Dieza była już zdecydowanie lepsza i między słupkami musiał wykazać się Bobek. W kolejnych fragmentach działo się nieco mniej. Obie drużyny zaktywizowały się w ostatnich minutach. Najpierw strzał głową Piaseckiego ostemplował poprzeczkę, a chwilę później po uderzeniu Gerbowskiego do wysiłku został zmuszony Bobek. W 89 minucie atakuje ŁKS. Groźnie rusza Balicz, nawija rywala, po czym dogrywa wzdłuż bramki, z czego użytek robi Mateusz Lewandowski. Goście odskakują na dwa trafienia i staje się jasne, że 3 punkty trafią na konto zawodników Szymona Grabowskiego. ŁKS wygrał 2-0 i na własnym stadionie pozostaje bezbłędny. W piątkowy wieczór doszło do starcia dwóch wielkich firm. Powoli rozpędzająca się Polonia Warszawa na swojej drodze spotkała Ruch Chorzów, który liczył na pierwsze zwycięstwo po trenerskim powrocie Waldemara Fornalika. Spotkanie obie drużyny zaczęły z animuszem. W 10. minucie Polonia miała dobrą okazję, ale dwukrotnie po strzałach Zjawińskiego interweniował Bielecki. 180 sekund później defensywie gospodarzy urwał się Szwedzik, jednak przegrał pojedynek z Kuchtą, choć i tak ta sytuacja byłaby jeszcze analizowana przez VAR. Przed upływem kwadransa jeszcze raz zaatakowali niebiescy, ale nieczysto uderzył Bała. W 20 minucie z dystansu huknął Nagamatsu, po czym piłka otarła się o boczną siatkę. Przed upływem pierwszej połowy blisko otwarcia wyniku byli warszawianie, jednak minimalnie obok słupka uderzył Poczobut. Do przerwy bramki nie padły, a w drugiej odsłonie zamiast więcej działo się zdecydowanie mniej. Po stronie Ruchu szczęścia bezskutecznie szukał Leśniak Paduch, a w Polonii lepiej skalibrowanego celownika zabrakło Dadokowi. Spotkanie w Warszawie nieco rozczarowało i zakończyło się bezbramkowym remisem.
Kolejne trzy spotkania zostały rozegrane równolegle w sobotni wieczór. Najpierw jesteśmy w Pruszkowie, gdzie Pogoń Grodzisk Mazowiecki mierzyła się ze Zniczem Pruszków. Formalnym gospodarzem tego meczu był Beniaminek z Grodziska Mazowieckiego. W ekipie z Pruszkowa po ostatniej kolejce nastąpiła zmiana na stanowisku trenera. Marcina Matysiaka zastąpił Peter Struchar. Już w pierwszej minucie premierową okazję mieli pruszkowianie, ale strzał Proczka minął bramkę. Pogoń nie pozostała dłużna. Najpierw Napieraj musiał wykazać się po strzale Olewińskiego, a następnie bramkarz pruszkowian powstrzymał również próbę Atkonisa. Znicz ponownie zaatakował po ponad kwadransie. W 16 minucie po strzale Majewskiego musiał interweniować Kieszek, a 4 minuty później po centrze Moskwika z rzutu rożnego świetnie głową całość zamknął Dominik Sokół. Drugi gol w sezonie tego zawodnika i Znicz wyszedł na prowadzenie. Pogoń szybko zareagowała. W 35 minucie świetnie pozycję do strzału wypracował sobie Oliwier Olewiński, po czym precyzyjnym uderzeniem doprowadził do wyrównania. Dla 19-latka to premierowy gol na pierwszoligowych boiskach. W 38 minucie Znicz mógł odzyskać prowadzenie, jednak uderzenie Karola doskonale powstrzymał Kieszek. Zamiast 2-1 dla Pruszkowian w końcówce pierwszej połowy to Pogoń zaatakowała. W 41 minucie poprzeczkę ostemplował Atkonis, a dobitka Szczepaniaka została zablokowana. Po chwili ponowiła natarcie drużyna Piotra Stokowca i po znakomitym dograniu Korczakowskiego skutecznie dostawił nogę Rafał Adamski. Wynik odwrócił się na korzyść formalnych gospodarzy, a co więcej ekipa Beniaminka nabierała rytmu. Kilkadziesiąt sekund później oglądamy szybki wypad Pogoni, który rozprowadził Atkonis, a swojego drugiego gola w tym meczu strzelił Adamski. Wyśmienita końcówka pierwszej połowy w wykonaniu drużyny z Grodziska Mazowieckiego i zrobiło się 3-1. Po zmianie stron apetyt Pogoni na kolejne ataki nie słabł. W 59 minucie Adamski rozciągnął akcję do Konstantyna, który mocno zagrał w szesnastkę, gdzie snajper Pogoni skompletował hat-tricka. Miał swój dzień Rafał Adamski i po raz kolejny wpisał się na listę strzelców. Znicz znalazł się na deskach i walczył przynajmniej o poprawienie rezultatu, jednak z tą próbą Kazimierczaka świetnie uporał się Kieszek. W Pruszkowie efekt nowej miotły nie zadziałał, a Beniaminek z Grodziska Mazowieckiego znów pokazał się ze świetnej strony. Z Pruszkowa przenosimy się do Rzeszowa. Mająca 7 punktów na swoim koncie Stal podejmowała czekającą na pierwsze zwycięstwo Puszczę Niepołomice. Już w piątej minucie debiutujący w barwach drużyny z Niepołomic Felipe Nascimento mógł przywitać się z nowym klubem w najlepszy możliwy sposób, jednak z jego strzałem poradził sobie Kozioł. Po ponad kwadransie do głosu zaczęli dochodzić gospodarze. W 17 minucie nieczysto uderzył Junior, A 180 sekund później atomowe uderzenie Kukułki z rzutu wolnego zatrzymało się na poprzeczce. W 23 minucie dynamicznie ruszają rzeszowianie. Łyczko podaje do Kądziołki, a po chwili z bliska piłkę do siatki pakuje Jonathan Junior. Był tam, gdzie być powinien brazylijski napastnik i stalowcy prowadzili. W 27 minucie gospodarze chcieli pójść za ciosem, ale strzał Kądziołki odbił Perchel. Puszcza odgryzła się jeszcze przed upływem pół godziny. Dobra akcja przyjezdnych, którą efektownym uderzeniem finalizuje Michał Walski. Z dużą prędkością szybowała piłka po strzale zawodnika gości i nawet dysponujący świetnym refleksem Kozioł nie potrafił uratować swojej drużyny. Chwilę później znów w natarciu jest Puszcza. Tym razem sam przedziera się Kacper Śmiglewski i wypożyczony z Cracovii młodzieżowiec sprawia, że niepołomiczanie są na prowadzeniu. Dwie bramki w odstępie kilkudziesięciu sekund sprawiły, że role się odwróciły. W 34 minucie mogło być nawet 3-1, jednak piłka po strzale Cholewiaka odbiła się od poprzeczki i opuściła plac gry. To już fragmenty drugiej połowy i kolejne w tym meczu uderzenie w obramowanie bramki, w tym przypadku po próbie Juniora. W 59 minucie akcję swojej drużyny napędza Szymon Łyczko i po chwili mamy 2-2. Nie najlepiej interweniował Perchel i to na jego konto zostanie zapisane to trafienie. Trwa wymiana ciosów w Rzeszowie. W 69 minucie zza pola karnego uderza Junior i tym razem dobrze interweniuje Perchel. Puszcza spotkanie kończyła w dziesiątkę po tym, jak w 73 minucie drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę obejrzał Śmiglewski. Mimo to więcej goli w Rzeszowie już nie padło i mecz zakończył się wynikiem 2-2. Również w sobotni wieczór doszło do meczu derbowego. Dobrze spisujący się na początku tego sezonu Chrobry mierzył się ze znajdującą się na drugim biegunie Miedzią Legnica. Mecz w wymarzony sposób rozpoczęli gospodarze. Już w trzeciej minucie z rzutu rożnego dośrodkowanie posłał Ozimek, a świetnie wykorzystał to Jakub Gricz. Chrobry błyskawicznie napoczął rywala i sprawił, że to Miedź znalazła się w niekomfortowym położeniu. Legniczanie mogli szybko odpowiedzieć, ale pierwszy strzał, jak i dobitkę Podgórskiego, znakomicie powstrzymał Arndt. Głogowianie nie zamierzali się tylko bronić. W 30 minucie świetny rajd przeprowadził Keleczukwu, zakończył go celnym strzałem i między słupkami musiał wykazać się Wrąbel. W 38 minucie mógł o sobie dać znać jeden z najnowszych nabytków Miedzi Kuczko, jednak piłka po jego strzale przeleciała obok słupka. W drugiej połowie goście nadal zamierzali dążyć do odwrócenia losów rywalizacji. W 53 minucie z narożnika centruje Letniowski, a skutecznie główkuje Kamil Kościelny. 1-1 w Głogowie po dwóch golach strzelonych po stałych fragmentach gry. Na dalsze emocje musieliśmy czekać do ostatniego kwadransa. W 77 minucie z szybką akcją rusza Miedź. Cordoba przytomnie wykłada piłkę do Mateusza Bochnaka, który sprawia, że to teraz Legniczanie są na prowadzeniu.
I teraz to Chrobry zaatakował. W 80. minucie gospodarze byli bliscy wyrównania, ale na drodze do celu po główce Mazura stanęła poprzeczka. Tuż przed końcem podstawowego czasu świetnie przyspieszają rozegranie gospodarze. Wzdłuż bramki zagrywa Laskowski, a do remisu doprowadza Mateusz Ozimek. Piękna akcja Chrobrego sprawia, że Miedzi zwycięstwo wymyka się z rąk. Pełne emocji derbowe starcie w Głogowie zakończyło się remisem 2-2. Pozostałe trzy spotkania zostały rozegrane w niedzielę. Na pierwszy ogień doszło do rywalizacji w Opolu, gdzie Odra gościła ekipę Śląska Wrocław. Jako pierwsi zaatakowali faworyci tego spotkania i po strzale Samca Talara po raz pierwszy musiał interweniować Wójcik. Po ponad kwadransie Kędzia zbyt lekko wycofał piłkę do bramkarza, uprzedził go Banaszak i sędzia odgwizdał rzut karny. Do piłki ustawionej na 11 metrze podchodzi Serafin Szota, ale doskonale wyczuwa jego intencje i doskonale paruje piłkę Adam Wójcik. W Opolu wciąż było więc 0-0, a w kolejnych fragmentach nieco odważniej zaczęli grać również gospodarze. Tutaj widzimy, jak do wysiłku został zmuszony Szromnik. Z kolei strzał Pereza z 41 minuty minął bramkę. Wrocławianie ponownie przycisnęli po ponad godzinie. W 63 minucie celnie z rzutu wolnego uderzył Samiec Talar, a chwilę później nieznacznie chybił Sokołowski. W 67 minucie przyjezdni mają rzut rożny. Do końca o oddanie strzału walczy Banaszak, ale zamiast w piłkę trafia w głowę Pirocha. Napastnik Śląska za ten faul ogląda bezpośrednio czerwoną kartkę. Niespodziewany obrót spraw w Opolu i to grający w przewadze gospodarze dążyli do zwycięstwa. To już 90. minuta. Miejsce do oddania strzału znalazł Nowak i czujnie w bramce zachował się Szromnik. Po chwili Odra ma jeszcze rzut rożny. W pole karne centruje Łyszczarz, strzał głową Kobusińskiego odbija się od poprzeczki, a dobitka Filipa Kędzi wprawia w ekstazę miejscowych kibiców. Odra dopina swego i wychodzi na prowadzenie. W 92 minucie kolejna próba gospodarzy, jednak z uderzeniem Łyszczarza uporał się Szromnik. Śląsk mimo trudnego położenia walczy o remis i atakuje tuż przed końcem doliczonego czasu. Świetną piłkę posyła Ortiz, a idealnie główkuje Damian Warchoł. W takich okolicznościach wrocławianie rzutem na taśmę uratowali remis i mecz w Opolu zakończył się wynikiem 1-1. Teraz czas na Tychy i ciekawie zapowiadające się spotkanie GKS-u z chcącym się przełamać Górnikiem Łęczna. W piątej minucie po centrze z rzutu rożnego wynik mogli otworzyć Tyszanie, ale piłka trafiła w poprzeczkę i ostatecznie nie przekroczyła linii bramkowej.
Po chwili następny atak budują gospodarze. Stefansson podaje do Marcela Błachewicza, a ten świetnie i zaskakująco uderza, otwierając wynik. Trochę zasłonięty był Pindroch i nie zdołał sięgnąć piłki po strzale zawodnika gospodarzy. Górnicy do odrabiania strat przystąpili po ponad kwadransie. Najpierw minimalnie niecelnie główkował Broda, a po kolejnym inaczej rozegranym rzucie rożnym i strzale Kriezu znakomicie sparował piłkę Weksel. W 20 minucie Śpiączka prostopadłym podaniem uruchomił Fryderyka Janaszka, ten z łatwością nawinął rywala, po czym wyrównał na 1-1. Świetne zachowanie młodego zawodnika Łęcznian i po okresie przewagi goście odpowiedzieli. W kolejnych minutach znów sytuacja się odwróciła i teraz to GKS naciskał. Pierwsze uderzenie Kądziora trafiło w boczną siatkę, a przy drugiej, znacznie lepszej sytuacji sześciokrotny reprezentant Polski przegrał pojedynek z Pindrochem. Z kolei w 35 minucie dokładający nogę Wełniak przestrzelił. W 41 minucie znów dogodną sytuację mieli gospodarze. Wełniak minął bramkarza, zagrał wzdłuż bramki, ale zarówno strzał Błachewicza, jak i Niemana zostały wybite z linii bramkowej, a kończący całość Wełniak także nie znalazł drogi do siatki. W doliczonym czasie pierwszej połowy drużyna Artura Skowronka jeszcze raz atakuje. Ze znacznej odległości uderza Jakub Tecław i mamy 2-1. Wreszcie osiągnęli swój cel Tyszanie i po golu do szatni wrócili na prowadzenie. Górnicy mogli ponownie wyrównać w 60. minucie, do siatki trafił nawet doskonale znany w Tychach Śpiączka, ale wcześniej na spalonym znajdował się asystujący w tej sytuacji Spacil. GKS starał się kontrolować przebieg wydarzeń i taki stan utrzymywał się do oglądanego faulu Stefansona, gdyż Islandczyk po wideoweryfikacji obejrzał czerwoną kartkę. Taki obrót spraw stanowił dla Górnika dodatkowy impuls. To już 90. minuta. Na strzał decyduje się Solo Traore i robi to kapitalnie. Wprowadzony z ławki rezerwowych 19-latek w taki sposób ratuje remis dla swojej drużyny, gdyż na tym strzelanie w Tychach dobiegło końca. Na zakończenie zaglądamy do Siedlec. Podbudowana ostatnim zwycięstwem na Stadionie Śląskim Pogoń podejmowała Beniaminka Polonię Bytom. Pierwszą okazję Pogoń wypracowała w 11 minucie, gdy piłka w polu karnym dotarła do Dębka, a po jego strzale instynktownie nogą interweniował Cholewiński. Pod bramką Siedlczan po raz pierwszy groźniej zrobiło się w 21 minucie, jednak całość zakończyła się kiksem Wojtyry. Kolejna szansa nadeszła dopiero po zmianie stron, ale finalizacja Sarmiento była daleka od ideału. Kilka chwil później odgryzła się Pogoń i po mocnym strzale Famulaka dobrze spisał się Cholewiński. Kilkadziesiąt sekund po tej akcji znów ruszyli siedlczanie, a uderzenie Jakubika ręką zablokował Gajda, za co sędzia podyktował rzut karny. Jedenastkę niezwykle pewnie wykonał Marcin Flis i to Pogoń wyszła na prowadzenie.
Dla defensora biało-niebieskich, który zanotował rewelacyjną rundę wiosenną poprzedniego sezonu, to pierwsza bramka w bieżących rozgrywkach. Przed upływem godziny pogoniści szukali drugiego trafienia, ale strzał Szuprytowskiego minął bramkę. Co się nie udało w tym przypadku, wyszło niecałe 10 minut później, gdy po podaniu Cezarego Demianiuka świetnie przyjął piłkę Damian Szuprytowski, po czym perfekcyjnie przymierzył. Dla doświadczonego pomocnika to trzecia bramka w tym sezonie. Będąca na fali Pogoń w 70. minucie mogła prowadzić już 3-0, ale zmierzający do bramki strzał Flisa zdołał wybić Szymusik. Polonia nie potrafiła zareagować na otrzymane ciosy, a ta próba Araka po rykoszecie minęła bramkę. W 89. minucie Siedlczanie byli blisko dobicia rywala po tym, gdy efektowny wolej Flisa poszybował nieznacznie za wysoko. Goście kontakt mogli złapać tuż przed upływem podstawowego czasu, ale strzał Szymusika trafił tylko w słupek. Pogoń odniosła drugie z rzędu zwycięstwo, z kolei dla Bytomian to trzecia kolejna porażka. Spójrzmy na wyniki 8 z 9 rozegranych spotkań w ramach piątej serii gier. W niej doszło aż do 3 remisów zakończonych rezultatem 2-2, a do podziału punktów doszło także w meczach pomiędzy Odrą Opole a Śląskiem Wrocław oraz Polonii Warszawa z Ruchem Chorzów. 3 punkty na swoje konta zapisały drużyny Pogoni Grodzisk Mazowiecki, Pogoni Siedlce i ŁKS-u. W górze tabeli nie doszło do większych przetasowań. Wisła Kraków, mimo że nie grała, pozostaje liderem, natomiast na drugą pozycję wskoczył rewelacyjnie spisujący się Beniaminek Pogoń Grodzisk Mazowiecki. W dole tabeli pod kreską niezmiennie znajdują się Górnik Łęczna, Miedź Legnica i Znicz Pruszków. Z tym, że po pierwszym punkcie zdobytym przez ekipę z Legnicy, jedyną ekipą z zerowym dorobkiem pozostają Pruszkowianie. W klasyfikacji strzelców na szczycie również bez zmian. 5 goli mają Łukasz Zjawiński i Angel Rodado, natomiast za ich plecami z 4 trafieniami plasuje się Fabian Piasecki. Oto plan następnej kolejki, która zostanie rozegrana w środku tygodnia w dniach od 19 do 21 sierpnia. W niej Znicz Pruszków zagra z Wisłą Kraków, Chrobry Głogów ze Śląskiem Wrocław, a Polonia Warszawa będzie rywalizować z Wieczystą. Na dziś to już wszystko w naszym magazynie. W związku z tym, że przed nami intensywne dni z Betclic pierwszą ligą, to tym bardziej bądźcie wraz z nami na kanale Łączy Nas Piłka TV. Do usłyszenia.